Nie mogę się doczekać, żeby pomówić z moim Wilburem. To był człowiek cudny. To on mi dał te wszystkie klejnoty. Nazywałam go Złotko. <laughs>
Hej! Monarchia Magii, M M.
I co z tym M M?
Torba, którą znaleźliśmy w bibliotece, miała inicjały M M.
To może mieć jakiś związek.
Fakt. Miejmy oczy otwarte.
Więc to jest Monarchia Magii.
Aż mam gęsią skórkę.
Wszystkie magiczne miejsca są do siebie podobne. <laughs> Lepiej zaczekam w aucie.
Tak, w aucie.
Wypad, Scooby!
O nie!
Wypad, mówię!
Nie!
To nagrobek? A, podziemny parking.
No, wejdźmy do środka. Nie każmy czekać Madame Zokar. Ufam, że jest w formie.
W porządku, ja zaparkuję.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
To tylko stara sztuczka z dymem.
Kto? Kto?
Phyllis Diller i reszta, otwierać!
O nie, o nie, ja tam nie wchodzę, o nie!
Chodźcie, będziecie zachwyceni!
Tam są strachy!
Tak, strachy.
Mmm, żarcie!
Tak.